Gaan, zdanie przeczące. Naturalnie, jak już wiemy, by utworzyć zdanie przeczące, wystarczy do osoby i rdzenia dodać zaprzeczenie niet lub geen. Pierwsza osoba to ja, czyli ik. Dodajemy rdzeń plus niet lub geen. Ik ga niet, czyli ja nie idę. By utworzyć zdanie ty nie idziesz, do osoby dodajemy rdzeń plus zaprzeczenie, czyli jij gaat niet. On nie idzie. Hij gaat niet. Ona nie idzie. Zij gaat niet. Tworzenie zdania przeczącego jest dosyć prostą formą nauki. Zdanie przeczące nie różni się w dużym stopniu od zdania twierdzącego, poza zaprzeczeniem niet. Liczba mnoga. By utworzyć liczbę mnogą w zdaniu przeczącym, trzeba do osoby i bez okolicznika dodać zaprzeczenie niet lub geen. My nie idziemy. Wij gaan niet. Wy nie idziecie. Jullie gaan niet. I oni nie idą to zij gaan niet.